Na trzy. Dawaj. Jaki cel nam przyświeca? Ująć zbiega bez przemocy. Hasło. Ryk, ryk. Za mną. Skąd wiedziałeś? Miał.
우리가 도망친 적이 있던가?
Musieliśmy już kiedyś uciekać?
아, 쫓아가 본 적만 있는 것 같습니다.
Zwykle to inni uciekają. Ty bydlaku. Nie zgubcie go.
동정금지.
Zero współczucia. Nie możemy się przejmować.
잡생각 금지.
Ale jestem fajny.
안 잡는 건 어떻어요?
Może lepiej go nie łapmy.
준호야,
Jun-ho.
네 머릿속이 제일 위험해.
Najgroźniejsze są twoje myśli.
여기는 어쩔 수 없이
Przecież tutaj nie da się niczego zmienić. Celujcie, nie cofać się.
생각을
Zacznij myśleć.
우리 신조가 뭐냐?
Nasza dewiza? Jeśli czegoś nie da się cofnąć, tuszujemy to.
탈영을 했.
Zdezerterował.
또 뭐 하려고 그래요?
Co ty kombinujesz? Powstrzymamy to.
세상이 변한 게
Nic się nie zmieniło, ani trochę. Nie myśl sobie, że coś wskórasz, to ich zniszczy.
니들이 뭘 할 수 있을 거라고 까불지 말라고.
Nic się nie zmieni, jeśli nic nie zrobisz.
빨리 조용해져야죠.
Trzeba wyciszyć sprawę. Zaczął strzelać. Czekaj.
어쩔 수 없는 거면
Jeśli nie da się nic zrobić, kto się tym zajmie?
그럼 누가 감당해야 하는 겁니까?